Kombajn serii S z pojedynczym rotorem nie tylko zapewnia ogromną wydajność. Został zaprojektowany w taki sposób, aby ziarno z upraw przepływało w nim delikatnie, by zminimalizować uszkodzenia ziarna i straty na polu. W celu zapewnienia wydajnych zbiorów w ofercie dostępne są dwa zespoły żniwne Draper nowej generacji z systemem aktywnego podawania. Zespół żniwny RDF ma elastyczny zespół tnący z zakresem ruchu 190 mm, który przylega do ziemi i umożliwia zebranie całości uprawy. Nacisk na podłoże można regulować z kabiny. Czujniki hydrauliczne utrzymują idealną wysokość ścierniska, co pozwala na płynne podanie masy do kombajnu. Opatentowane taśmy transportujące ze specjalnymi przetłoczeniami pozwalają zminimalizować straty nasion wynikające z osypywania. HDX to zespół żniwny idealny do wymagającego terenu. Charakteryzuje się największym zakresem ruchu w pionie spośród wszystkich zespołów żniwnych na rynku. Wysokość cięcia jest ustawiana bezpośrednio z kabiny. Zespół żniwny HDX jest wyposażony w te same wysokowydajne taśmy z przetłoczeniami co model RDF. Rama mocująca pozwala na poruszanie się zespołu żniwnego niezależnie od kombajnu, umożliwiając lepsze kopiowanie gruntu. Obrotowa płyta przenośnika pochyłego i odpowiednio zaprojektowany łańcuch zapewniają dokładne ugniatanie warstwy uprawy, umożliwiając wydajne podanie masy na bęben przyspieszający. Łopatki z przodu zapewniają równe napełnienie rotora, co zapewnia wydajne młócenie i separację. Siłowniki hydrauliczne automatycznie utrzymują równomierny nacisk klepiska na uprawę. Można dostosować liczbę obrotów, jaką wykonuje uprawa, aby poprawić jakość słomy. Seria S ma taką samą konstrukcję rotora typu 3 w 1, jak w przypadku większych maszyn serii X z dwoma rotorami.
Przenośniki ślimakowe równomiernie podają ziarno do kosza sitowego. Dodatkowe sito wstępnego czyszczenia usuwa aż do 40% zanieczyszczeń, zanim trafią na sito górne. Wentylator tworzy stały przepływ powietrza na całej szerokości kosza sitowego. Ogromna powierzchnia zmniejsza czułość na drobne regulacje, co ułatwia optymalizację. Aktywny układ powrotu niedomłotów pełni rolę dodatkowego układu młócenia, co zwiększa wydajność większych modeli. Gdy ziarno jest transportowane do zbiornika, czujniki mierzą wielkość plonu oraz wilgotność. Trzy czujniki w zbiorniku dostarczają precyzyjnych danych na temat plonu przy wyładunku ziarna na przyczepy. Słoma po opuszczeniu rotora jest kierowana do rozdrabniacza, gdzie jest cięta na drobne kawałki. Płyta tylna z łopatkami rozprowadza resztki pożniwne na szerokość do 9 metrów. W przypadku szerszych zespołów żniwnych dostępny jest również rozrzutnik Active Power Cast. Przełączanie z trybu rozdrabniania na formowanie pokosu również może odbywać się z kabiny.